Uff, na szczęście zdążyłam.
Chyba zaraz pękniesz. Hej, maluchu. Czy brzuch powinien być taki grudkowaty?
Cóż, skoro musisz wiedzieć, to mój sekretny zapas pianek. Mogę go wziąć ze sobą?
Nie, nie ma mowy. Na pokładzie obowiązuje zakaz jedzenia i picia. Bezpiecznej podróży.
Dzień dobry.
A to kto? Nie wolno głaskać, rozumiem. Tylko sprawdzę bilet. Życzę miłej podróży. Ugh.
Hej, co tam, Sofia? Nie wiedziałam, że bierzesz pieska. Ale zęby? Nic ci nie zrobi. To tylko przykrywka dla moich przekąsek. Genialne, co? Nabrałam się. Masz ochotę na ciasteczko? To się nazywa prawdziwa przyjaźń. Dzięki, Tina.
Hej, możemy wejść na basen? Co? Nie można wnosić jedzenia i picia? Dlatego mamy tu ten śmietnik. Co za głupota.
Cześć! Jest jeszcze miejsce na basenie?
Dla osób z napojami nie ma. Do śmieci.
Chyba oszalałeś. Nie znoszę marnowania jedzenia. A to co? Nagle mnie olśniło. Zaraz wracam.
Najpierw zdejmijcie opaskę. I przełóżcie kosmyk włosów na czoło. Połóżcie na nim puszkę, zawińcie włosy i przymocujcie je wsówką. Następnie z powrotem zawiążcie opaskę. Super fryzura, co nie?
A teraz chwila prawdy. Trzymajcie kciuki. Mam ze sobą tylko ręcznik. Mogę wejść?
Nic tu nie chowasz.
Przecież bym nie kłamała. To pa.
O, hej, Tomas. Chyba chce ci się pić. Czas otworzyć zimną puszkę z napojem.
Co to za czarodziejskie włosy?
Dla chcącego nic trudnego. Ale orzeźwiające.
Podzielisz się?
Tak, jasne.
Smakuje jeszcze lepiej niż zwykle. Dzięki.
Nie ma sprawy.
Lekcje matmy to okropna nuda.
Ha! Uratował nas dzwonek.
Zostań na miejscu, Naomi. Nie rozwiązałaś dzisiejszego równania. Brak odpowiedzi, brak przerwy.
Nie mogę się skupić, kiedy jestem głodna. Przydałaby się jakaś przekąska. Okej, pomyślmy. Kto w ogóle wymyślił liczby? Wynik jest ujemny? Nie. Już nie dam rady. Idziesz czy nie? Przerwa się kończy. Jeszcze nawet nie jadłam. A, rozumiem. Czekaj chwilkę, okej? Jak rozwiązać ten problem? Bingo! Zaczynamy misję na karmienie Naomi.
Najpierw wkładamy przekąski do ciężarówki. Przyklejcie do czekolady dwustronną taśmę, a potem przylepcie ją do samochodziku. Super! Ale to nie koniec. Czy tyle łakoci wystarczy? Piękny widok, prawda? Dostawa specjalna.
Naomi, pomoc nadchodzi.
Nauczycielka nie może tego zobaczyć.
Czas podjechać pod ławkę Naomi. Ruszamy. Ale szybko jedzie. Co? Tina, jesteś najlepsza! Dziękuję. Zacznijmy od czekolady. Co za pyszności! Słodka, mleczna przyjemność. Właśnie tego potrzebowałam. Okej, teraz mogę myśleć. Wynik to 5. Bardzo proszę.
O rany! Z nią jest gorzej niż myślałam. Tu nie pomogą nawet przekąski. Do dobrego filmu najlepiej pasują pyszne przekąski.
Serio? Specjalnie to kupiłam. A to kto? Chyba ochrona z prawdziwego zdarzenia, która psuje zabawę.
Z drogi, dzieciaki!
Ten ktoś naprawdę ma władzę.
Przejmuję dowodzenie, David. To rozkaz szefa.
Widzę tu osoby łamiące zasady. Nie traćmy czasu. Tak jest. Następny. Nie zorientowali się, że ochrona to mistrz w przemycaniu jedzenia. Niewiarygodne, że wszyscy to kupili.
Czas na przekąski.
Jeśli chcecie poznać sposoby na przemycanie jedzenia, oglądajcie dalej i szykujcie się na ucztę.
No co, byłam bardzo głodna.
Teraz ty, David. Arbuz. I siłownia. Niby jak? W sumie to... Ciężkie zadanie. Nikogo nie ma? Czyli mogę wyciągnąć piłkę do kosza. Jest idealna. Nie mogę jej tylko upuścić. Aż nabrałem ochoty. Jest tak słodki i soczysty. O tak. Czekaj, nie! Ostrożnie! Oby nie chciał kozłować. A, właśnie tego się obawiałem. Myślałem, że się odbije. To źle myślałeś. Teraz muszę to sprzątać. Zaczynaj. Wygląda na to, że idę do szkoły i przemycam pająka. A, nie lubię robaków. O? O! Może wrzucę go do plecaka. Albo skitram gdzieś we włosach. Zaraz. Nie, to głupie. Nie chcę, żeby ktoś to zobaczył. Chwila. Chyba już wiem. Niech mi ktoś pomoże! Hej, co tam? Prawdziwy? Wow, ale posłuszny. Dobrze, proszę o uwagę. Róbcie notatki. Pajączek chyba ma dość. Źle się to skończy. W ogóle się nie słucha. Jejku, musimy zapamiętać wszystkie formułki? To mój pająk? O nie! Zbliża się do trójkąta. Skąd on się tu wziął? Kurczę. Chyba nie jest zły, co?
Nie ma to jak stara dobra hubba bubba. Hono do mnie. O, panie, ale dobre. David, co ty wyprawiasz? Patrz, gdzie siadasz. Za mało na balona. Ej, serio? Huh? To Amy. A, sorki. No, w domu jestem. Poczekaj chwilkę. O, Brian zostawił gumę. Nie pogniewa się, jak się poczęstuje. No, nie żałowałeś sobie. O nie, wraca. Nadmucham sobie balona. O, jesteś. Czemu guma jest otwarta? Co za barbarzyńca gryzie gumę? Przecież ją się ciągnie. Pomyślałem, że się poczęstuję. Nie czaruj mnie tym glutem. Weź na zgodę, okej? No dobra, biorę. Uff. No, to drugi balonik. Już ja go nauczę dobrych manier. Waży tyle samo, co guma, co nie? Do środka, glucie. Ale to będzie dobre. Przyniosłem gumę. O, nie wiedziałem, że jest też zielona. Nie żałuj sobie. <laughs> Ale gęba! Smakuje jak mydło i kurz. Ho, ale śmieszne, Brian.